Tylko...
Tabliczka wisi nawet. Nawet policja już kurwa za nimi idzie. Tak, przyjechali policjanci, ja mówię,
Tak, bo...
Ale nie obrażaj funkcjonariuszy policji.
Bo...
nie, będę obrażać, mogę.
Nie, nie możesz. To ja to... Nie będę tego nagrywał. Nie obrażaj.
Bo tego, bo jak dzwonisz co, co pięć minut,
Ja sam nagram. Przyjechali i powiedzieli tak, a co ta tabliczka oznacza?
No bo co oznacza?
nic.
No co oznacza?
To po co tabliczka wisi?
A co napisano tam na niej? Bo ja nie wiem, o której mówisz, bo tam dużo wisi.
O tej, co robienie zdjęcia.
Żeby nie robić zdjęć, tak?
Tak.
I to jest nakaz twój.
Tak. To nie mój, ale państwowy.
Państwowy, tak?
Tak, że jak tabliczka
Dobrze.
Eee,
wisi na ścianie wszędzie i w biurze i wszędzie, to dlaczego u nich w komisariatach wisi zakaz fotografowania komisariatu wewnątrz?
bo to jest urząd pa państwowy.
Zakaz. I zakaz fotografowania.
O, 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 Andrzej dobrze powiedział, bo to jest urząd, urząd.
A, a mój dom co to? Kurwa, e, śmiecie?
No ale urząd? No.
Ale przepraszam bardzo, śmiecie?
Nie śmiecie. Absolutnie nie.
Czy ja po nich robię zdjęcie domu, e, mieszkania?
No i co? Dobra, to co?
Jaceczku, odpowiedz. Robię?
Powie,
Nie.
Podjeżdżam?
powiesisz tabliczkę e, ten komisariat policji i co to?
Wisi.
O, że tu komisariat?
A to ja tego komisariat policji nie ma, nie ma prawa powiesić. Ja nie jestem pojebany. Andrzejku, tobie.
No ale to ile to wydrukować, powiedzieć?
Tak. A że zakaz palenia papierosów, to nawet tu pisze.